Cześć kochani, witam Was w kolejnym, drugim dniu odliczania do wakacji. Jak widzicie, wychodzę właśnie z Roską. Nie może się doczekać, ale dobra. Za chwilkę po mnie przyjdzie Wera, ponieważ się umówiliśmy, że pójdziemy razem do szkoły i raczej Wita, chociaż nie jestem tak do końca pewna, czy przyjdzie, czy nie. Dzisiaj idę na późniejszą godzinę, ponieważ nie ma kilku nauczycieli, więc nas zwolnili, po prostu przychodzimy na późniejszą godzinę. Teraz idę na informatykę, na której będziemy mieli również zastępstwo, więc trochę to bezsensowne, ale no trudno. No. Miałam iść na 8, no ale z dwóch WF-ów zostałyśmy zwolnione i z angielskiego. A później po informatyce mamy jeszcze dwa polskie i historię i do domu, więc kończę dzisiaj o 14:25. I to tak, i później do Was się odezwę, jak przyjdzie do mnie Wercia, ale jeszcze chciałam z Wami trochę pogadać. Jak widzicie, jestem z Roską. W sumie to za każdym razem, jak się z Wami witam, no to widzicie Rosę w tle albo po prostu o niej mówię. No, tak się po prostu zaczyna mój dzień. No i Roska. No i to tyle. Pokażę Wam, jak wyglądam, więc mam taką bluzkę z Sinsaya, do tego tą narzutkę z Bershki, krótkie spodenki również z Bershki i butki z Cropa. No i teraz idziemy. Dzisiaj ma być cieplutko, więc dlatego mam krótkie spodenki. Ale oczywiście nie przesadzałam z długością, no bo idzie się do szkoły, więc no wiadomo, trzeba zachować jakieś zasady itp. itd. <laughs> Ale ładnie dzisiaj, tak cieplutko, bardzo fajnie. Dobrze, więc się odezwę do Was później, jak Wercia po mnie przyjdzie. Hejka, witam Was z powrotem, jak widzicie. Jestem już z Werą i Wiką. Ojej. No. I teraz sobie idziemy do szkoły. I tak prawie. Co robicie? A nic.
Chowam słuchawki.
A.
Dobra. Mam bardzo zajebistą bluzkę, więc przepraszam.
Nic się stało, no.
Nie!
Pokaż.
No już, ale nie na wizji.
Czemu?
Chodź, odwrócimy się.
Dobra. Poczekam na nie.
O co chodzi?
Fajna bluzka.
Okej, możemy iść?
Tak.
Więc co tam dzisiaj, dziewczynki, jadłyście na śniadanie?
Ja.
Jajecznicę.
Chleb z almette i pomidorem, pieprzem i solą, a później magnuma białego.
A, pozdro.
I jeszcze karmelu.
A ja jadłam pół bagietki z nutellą.
Czosnkowa lepsza.
No, ale wiesz, nie miałam. No, czosnkowa z nutellą, tak.
Miałam.
Ale mogłeś sobie zrobić masło czosnkowe.
No wiem, mogłam, ale no coś tak jakoś wyszło.
Przepis jest bardzo prosty.
Wiem.
Macie masło, wyciskacie czosnek, dodajecie sól i pieprz.
I jeszcze jakąś tam przyprawę, bo tata jakąś dodaje.
Jak się chce.
Pietruszkę, o.
Ale nie trzeba.
No, ale też jest dobra. Mój tata robi taką idealną, taką...
Tak.
<laughs> Po prostu coś cudownego.
A
Ale mnie boli ręka już od trzymania, poczekajcie.
Nie chodzę do Biedronki. To weź sobie na...
O, dobra. Nadal mnie boli, ale co tam.
dlaczego nagrywasz tą kamelką?
Żeby była ładniejsza jakość.
Kamelką. Kamelką.
Kamerką.
Wyraję się kamelka.
Dobrze, to ja się później do was odezwę, jak będę w szkole.
A, to tak nie wiem, co zrobić.
Co?
Nic.
Okej. Jesteśmy teraz w szkole i za chwilę będzie dzwonek. No. O, właśnie teraz jest dzwonek. I będziemy mieli teraz polski, za polski. Hejka, hejka, witam was z powrotem. Jak widzicie, jestem już w domu. No, przepraszam się, że się do was nie odzywałam. Niedługo, tak za chwilę jedziemy do sklepu. I nie wiem co dalej. Chyba sobie zaraz pogram w Tomb Raidera. Teraz wyszliśmy razem z moją mamą na spacer i przy okazji wejdziemy jeszcze do Rossmana. Coś tam kupić. No. Więc jesteśmy teraz w Tesco i zmierzamy do Rossmana.
Oto nasze zakupy. Wychodzimy z Tesco i idziemy teraz dalej na spacer. Zrobiłyśmy jeszcze zakupy, które mam w worku, które również kupiłam, ale wszystko Wam pokażę bardziej z bliska. A widzimy się później. Właśnie kupiliśmy kolę i teraz otwieram i pijemy. Chodź! Totalne orzeźwienie. Teraz przechodzimy koło pływalni, do której kiedyś chodziłam z klasą, aby uczyć się pływać. I to było chyba w drugiej do trzeciej klasie, nie pamiętam czy od pierwszej do trzeciej, czy od drugiej do trzeciej. Ale chyba mi się wydaje, że od drugiej do trzeciej. No. I tutaj sobie chodziłam na basen. Jaki tutaj ładny plac zabaw dla dzieci. Tutaj. No. Szkoda, że jestem aż taka stara. Stara. No, tutaj mamy jakiś samolocik. Coś w tym stylu. A my dalej idziemy.
Kiss me like the world is gonna disappear. Kiss me like the world is gonna disappear.
Nagrałam kilka musicali, więc dodam wam w filmiku. A my teraz dalej idziemy na spacerek. Spędzamy tak fajnie, bardzo fajnie wieczorek. No. I to tak. Idziemy sobie. Idziemy. Tutaj drzeweczka. Tutaj jakieś krzaczki. Traweczka oczywiście. Tutaj mamy albo gimnazjum, albo, to znaczy to jest chyba gimnazjum i podstawówka w jednym.
Hejka, witam Was z powrotem. Jak widzicie, jestem już w domu i powoli chciałabym zakończyć tego vloga, ale przed zakończeniem chciałabym tylko Wam powiedzieć, że niektóre vlogi nie będą pojawiały się codziennie, ponieważ będę je łączyła czasami może w jeden odcinek. Będzie to zależało od tego, jak będzie długo trwał odcinek dany i co się u mnie działo. No, więc to była taka informacja. Ok, miałam Wam pokazać rzeczy, które dzisiaj zakupiłam, więc Wam już pokazuję. Zacznę może od zawartości tego worka, a później przejdę do <laughs> samego worka. Czekajcie, bo muszę to otworzyć. Ok, otworzyłam i teraz pierwszy sklep, który Wam pokażę, jest to Rossman i tam troszkę rzeczy zakupiłam, więc Wam już pokazuję. Zacznę może od zestawu gumek. On się składa ze 30 sztuk i są to gumki w kolorze takim beżowo-brązowym. Tak wyglądają. I one kosztowały niecałe 8 zł, więc moim zdaniem się naprawdę opłacało je wziąć. Dobrze. Kolejną rzeczą jest to podróba Beauty Blendera od firmy Beauty for Your Basic. Tutaj mamy w kolorze różowym i ona kosztowała 16 zł. Ta gąbeczka, od razu chcę uprzedzić komentarz, że ja się po prostu nie maluję, tylko czasami zakrywam swoje niedoskonałości i wtedy no brakuje mi po prostu takiej gąbeczki, aby rozprowadzić ten korektor, więc dlatego wzięłam tę gąbeczkę. Kolejną rzeczą są to takie spineczki, żabki, motylki, jak to woli mówić. Jest tutaj 12 sztuk w tym opakowaniu. I wzięłam je czarne w mniejszym rozmiarze, ponieważ no po prostu wolałam wziąć takie mniejsze. Później na przykład może dokupię sobie jeszcze te większe. I one kosztowały niecałe 6 zł chyba, tak mi się wydaje. Potrzebowałam na przykład do spięcia koka, jak tam mi wypadają pojedyncze kosmyki, to sobie przypnę taką żabką, spineczką, motylkiem i już będzie po sprawie. Więc polecam Wam takie spineczki. I ostatnia rzecz z Rossmana Jest to pomadka K-Lips w kolorze Neutral Beauty. Bardzo długo szukałam tego koloru, ponieważ nie mogłam go znaleźć, ale w końcu dostałam, znalazłam i jest. Jest to konturówka oraz pomadka w płynie, która ma wykończenie matowe. I to jest taki bardzo kolorek nude, taki bardzo cielisty. Nie chciałam szaleć z kolorem i chciałam wypróbować po prostu tą serię K-Lips od firmy Lovely. Jak będzie mi się sprawdzała, to najwyżej kupię sobie inny kolorek, ale na razie ten mi wystarczy. A my przechodzimy teraz do szachownicy, jak byłam w tym Tesco, bo ogólnie w tym Tesco, no to pewnie każdy myśli, jak mówię, że idę do Tesco, no to każdy myśli, że idę do supermarketu Tesco, ale u nas jest też ogólnie galeria Tesco, że mówi się, że idzie się do Tesco, ale jest tam Tesco i inne również sklepy, na przykład CTC, czy Deichmann, czy jakieś kawiarnie i tego typu rzeczy. I tam był sklep Szachownica i tam zakupiłam dwie rzeczy. Jedną z nich jest właśnie ten worek w kolorze metalicznym, takim złotym. Jeszcze były w sumie trzy kolory były dostępne. Srebrny, taki czarny, metaliczny i właśnie ten złoty. Ja się zdecydowałam na ten złoty, ponieważ najbardziej mi przypadł do gustu. I jeszcze w tej szachownicy kupiłam za 70 zł takie ogrodniczki w kolorze takim niebieskim, bardzo ładnym. W kamerze to inaczej wygląda, ale na żywo naprawdę bardzo ładny kolorek. Są to ogrodniczki z krótkimi spodenkami i zapłaciłam za nie 70 zł, tak jak przed chwilą wspomniałam. No, jestem bardzo zadowolona z dzisiejszych zakupów, ponieważ dostałam wszystko to, co chciałam, więc jest git. I chyba to wszystko. I kończymy tego vloga. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie koniecznie łapki w górę, komentarz oraz subskrypcję. Zostawcie subskrypcję oczywiście, jeśli mnie nie subskrybujecie, bo jak mnie odsubskrybujecie, no to tego pożałujecie. Nie, żartuję, nie grożę Wam oczywiście. Zajrzyjcie również w moje social media, wszystkie nazwy będziecie mieli napisane w opisie, na dole, tak jak zawsze, pod każdym filmikiem. Dobrze, z mojej strony to tyle. Ja się idę szykować i przerwać tego vloga, więc nie przedłużam, więc się z Wami żegnam. Do zobaczenia, buziaki i pa pa! Bajo!